Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj, jak widzicie, oczywiście po tytule będzie haul, będzie naprawdę wielki haul, bo oczywiście były wyprzedaże, tak naprawdę we Włoszech jeszcze są, <clears throat> bo trwają do końca sierpnia, więc pomyślałam, że będzie to zbiorczy haul. Będzie tutaj ubrania i trochę akcesorii, trochę kosmetyków. Nie będzie butów, bo co do buty to zrobiłam oddzielny filmik, którego już na pewno zobaczyliście, bo wrzuciłam na pewno już na kanale, bo jest bardzo krótki. Chciałam je tylko Wam pokazać. I biorę się od razu do rzeczy, bo jest naprawdę strasznie dużo rzeczy, a nie chcę tutaj Was męczyć godzinami. Dobra, to zaczynam od kosmetyków. Zacznę od kolorówki. Kusiłam się na dwie rzeczy. Jedną, którą tak naprawdę potrzebowałam, bo mi się już skończył, a drugi, bo tak chciałam spróbować i nie drogo to kosztowało. Pierwsze to jest cień z Essence, matowy cień, beżowy. To jest ze zwykłej kolekcji. Oni po prostu tylko... Przepraszam, to na pewno będzie brudne, więc będę tutaj machać za bardzo, bo <laughs> od razu byłabym pełna tego koloru. To jest bardzo prosty kolor, bardzo mi się podobał. Nazywa się Blockbuster Matte Effect i jest to numer 22. No tyle. A drugą rzecz, którą kupiłam, to jest eyeliner. A pierwszym linerem mojego życia. Jest to I Love Punk z Essence Jumbo Eyeliner Pen. I to po prostu wygląda jak wielki flamaster. Mi się to bardzo podoba, parę razy go używałam. Jest bardzo fajny. Dobra, co dalej to perfumy. Dostałam takie perfumy z firmy tak naprawdę na testowaniu, bo to jest jak są jakieś nowe perfumy. Tutaj firma jest Caudalie, a perfumy nazywają się Figue de Vigne. To jest seria 4 perfum. Jest Figue de Vigne i jeszcze parę właśnie de Vigne. Są zainspirowane jakąś wyspą, na którą ta osoba, którą pomyślała właśnie tej perfumy, spędziła swoje wakacje. One mają dosyć mocne Mocny zapach, to tak naprawdę mi to nie służy za bardzo, bo ja lubię takie bardziej delikatnych perfum, ale na pewno coś jakoś znajdę, jak to używać, albo po prostu komuś oddam, bo szkoda po prostu marnować tego, ale jest to fajny zapach, ale nie dla mnie po prostu. Chyba każdy tak ma. Dalej, przepraszam, że tak szybko, ale naprawdę nie chcę, żeby ten filmik trwał godzinami. Dalej kupiłam, byłam w zeszłym tygodniu u fryzjerki i po prostu skończyły mi się wszystkie produkty do stylizowania włosów i prosiłam jej, żeby mi coś dała na te upalne dni i dała mi taki spray z Zała Pool, który jest to seria naturalnych produktów z firmy Paul Mitchell. I jest to spray, który daje właśnie trochę objętności i daje efektu beach waves, to znaczy takie fale a la wysuszyłam sobie włosy nad morzem, na plaży po wykąpaniu się. O, to jest właśnie efekt. Zapach mi się bardzo podoba, bo kojarzy mi się z tea tree. Ona się tak nakłada bardzo wysoko, jakby to padało na nas. Jest to fajny efekt, po prostu fajnych małych fali na głowie, trochę inaczej to wygląda, ale mi się ten efekt jak na razie podoba. Jedyna wada jest to, że ten produkt mi kosztował 23 euro, więc strasznie drogo, ale jest 150 ml, więc na pewno to potrwa mi dużo. A w tym samym dniu, jak byłam właśnie u fryzjerki, to byłam w aptece i widziałam, mieli w promocji wodę termalną z Avène w takim właśnie wielkim opakowaniu, która kosztowała 10 euro zamiast 15, coś takiego. I w gratisie była taki małe opakowanie właśnie z tej wody termalnej, które na pewno będę brać ze sobą do Polski. Jest to kuracja dla skóry bardzo wrażliwej albo które mają jakąś alergię i to pomaga właśnie lepiej się poczuć. Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Przechodzę do zakupów w różnych sklepach. Pierwszy sklep, który odwiedziłam tylko i wyłącznie, żeby kupić tego, to ASOS i kupiłam takiego zegarka złotego z wąsami w środku, taki mustasz, bo bardzo mi się spodobał i zapłaciłam za niego tylko pół ceny, więc jakieś 15 euro. Jest to bardzo fajne, bardzo wygodne, bardzo dobrze myślę, że on wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba. A właśnie ostatnio chciałam po prostu zmienić trochę swojego wyglądu i zakładać różnych zegarków, ale nie chciałam kupić właśnie jakieś takie bardzo drogie. I kolejny zegarek, który kupiłam, to kupiłam na stronie Romwe. I to jest właśnie ten żółty zegarek z ekologicznej skóry, który ma właśnie tutaj wygląd vintage. Jest to bardzo fajny. Nie jest najwygodniejszy na świecie, ale zapłaciłam za niego 10 dolarów, bo była, znaczy kosztował 12 dolarów, był przeceniony na 10, a ja miałam kupon na właśnie 10 dolarów, żeby coś kupić i kupiłam ten, więc tak naprawdę za darmo w końcu to był. I podoba mi się, fajny jest, jest w moim ulubionym kolorze. Nie trzeba, nie jest oczywiście ten taki zegarek, który pasuje do wszystkiego, ale podoba mi się, więc i za darmo jeszcze do tego, więc dobrze jest. Dalej z Romwe to kupiłam dwie koszulki i jedną torebkę. Od razu pokażę Wam torebkę, która pasuje do <laughs> zegarka, ale to nie zrobiłam tak specjalnie, bo kupiłam ich oddzielnie. To jest po prostu kopertówka. O, to może to jest taka mała torebeczka. Właśnie kopertówka, która może być kopertówką. Ona z tyłu ma tutaj zameczek z kieszonką. Tutaj się tak otwiera. I w środku nawet żadnego kieszenia nie ma. Jest to po prostu tak. Jest oczywiście z ekologicznej skóry, bo ona też kosztowała niewiele. I Można do tego dodać właśnie taki, żeby ją przytrzymać tak. O, żeby jakoś to lepiej się trzymało. Albo można tutaj dodać tych o, takie coś, żeby nosić ją po prostu o tak. Żeby ją tak nosić i żeby to może być dłuższe, krótsze, zależy od jak się lubi. Średnio mi się podoba, myślałam, że to jakoś lepiej będzie wyglądało. Ale no, potrzebowałam po prostu fajnej torebki, tylko że nie wielkiej, bo ja zawsze kupuję albo bardzo wielkie torby, albo strasznie małe, więc potrzebowałam jakiegoś średniego rozmiaru i ta może być. A przechodzę teraz do dwóch rzeczy, których najbardziej lubię, co właśnie kupiłam w Romwe. Pierwsza jest to koszulka z odkrytymi ramionami. Znaczy nie, z odkrytymi ramion ma zakrytych, ale dobra, no już wiecie o co chodzi. Jest to bardzo przyjemna, bardzo fajna, trochę przezroczysta, więc zakładam ją bardziej wieczorem. Nie jest najlepsza na włoskie upały, ale jak już się chłodniej będzie robiło, to będzie super. Ona ma normalne tutaj guziki, ma tutaj kieszonka, jest bardzo fajna, normalna, dobra do pracy, jeżeli jest coś pod tym założę, więc będzie super. I do tego jeszcze mam koszulę, w której się zakochałam już strasznie dużo miesięcy temu i udało mi się ją upolować właśnie z tymi wyprzedażami. I to jest właśnie ta koszula. Ona ma tutaj długie rękawy, jest w paski. Ostatnio strasznie dużo rzeczy w paski kupiłam, więc już przestanę. Ma takie duże kieszonka tutaj, ona jest dłuższa z tyłu, więc ja bardzo lubię tutaj schować do spodni, żeby to było dłuższe. I potem jeszcze rękawy tak wziąć tak na 3/4. Jest to trochę właśnie przezroczysta też, ale nie za bardzo. Mi się ona bardzo podoba. Jestem w niej zakochana, ale jeszcze nie miałam okazji ją zakładać, bo tutaj zrobiło się upalnie, więc po prostu nie miałam kiedy ją zakładać, więc na pewno zabiorę ją ze sobą do Polski, <laughs> żeby mieć w końcu okazję ją założyć. No, to by było na tyle jak na Romwe, więc dalej z z New Looka. Dalej, ze sklepów internetowych. Z New Looka kupiłam tylko dwie rzeczy, bo ostatnio strasznie dużo z tej strony zamawiałam. Ale się w nich zakochałam. One strasznie mało kosztowały. Myślę, że wszystko razem zapłaciłam jakieś 13 funty. Chyba nawet razem z przesyłką, czy coś takiego. Po pierwsze kupiłam taką spódnicę. Ona jest tutaj, ona jest trochę nie jest za bardzo na włoskie klimaty, na upalne włoskie klimaty, ale na pewno będzie dobra na jesieni. Ona ma tutaj z ekologicznej skóry ten wykończenie tutaj górne i ona jest taka właśnie asymetryczna, która mi się bardzo podoba, bo są bardzo fajne te spodenki z Zary, te asymetryczne, które wyglądają z przodu jak asymetryczna spódnica, ale tak naprawdę są shorty, ale one kosztują, nie wiem, 30 euro. Wszyscy je mają i one są strasznie krótkie, a ja tak naprawdę bardziej wolę spódnice niż shorty, więc jak tej zobaczyłam, to się zakochałam. Jeszcze do tego ma właśnie tutaj taki brokat bardzo fajny. Ona mi się bardzo podoba. Ja zapłaciłam za nią chyba jakieś 5 funty, coś takiego. Mi się bardzo spodobała, więc wzięłam, a jak zwykle z działu dziewczęcego, teenage znaczy, to kupiłam sobie bluzę, bo spodobała mi się i od bardzo dawna szukałam bluzy szarej, bo mam tej szarej z Fake Chanel, ale ona jest dla mnie za krótka, jak wiecie, więc jakoś ją używam, ale nie tak, jakbym chciała. A ta jest większa, jest bardziej oversized, tak naprawdę na mnie dobrze leży. Rozmiar jest 14-15 lat. Ona ma tutaj napis Lucky i tutaj z przodu jest właśnie a la varsity, to znaczy bardziej a la college, jakbym poszła do szkoły, do jakiejś tam amerykańskiej szkoły. I ona tutaj wygląda, jakby była szyta odwrotnie. Tak naprawdę tak jest. <laughs> Ona jest szyta odwrotnie, o, odwrót, ale to mi się bardzo podoba i myślę, że to będzie razem fajnie wyglądało, tak bardziej na kontrasty, jeszcze ze szpilkami jakimiś będzie to fajnie wyglądało, więc ona kosztowała chyba 5 funty, coś takiego. Więc fajnie.
No i co do New Looka to by było na tyle. Teraz przechodzę do Stradivariusa. I potem będzie H&M. <laughs> I jeszcze jedna strona. <laughs> O, strasznie dużo rzeczy kupiłam. Dobra. Tak jest, że jak wiecie, mam te wesele swojego brata za już 2 tygodnie. <laughs> Już niedługo. Więc mam już sukienkę na tego wesela, ale bałam się, bo to jest letnia sukienka i bałam się, że po prostu ona nie pasuje do rajstop, jeżeli by było zimno. Więc po prostu bałam się, że będzie mi w niej za zimno, więc kupiłam zamiennik, jeżeli będzie właśnie zimniej i jakaś bardziej jesienna pogoda. I zamówiłam właśnie przez internet u Stradivariusa taką sukienkę, bardzo, bardzo prostą. Ja wiecie, że ja bardzo lubię bardzo prostych sukienek, których można odzdobić bardziej. To ona tak wygląda. O, tak, tutaj się kończy, tylko że z tyłu ma tu obniżane. Tak naprawdę bym ją chciała zakładać odwrotnie, wiecie? Bardzo mi się to podoba, jak to odwrotnie wygląda. Z tym zamkiem tutaj. Pomyślę nad tym. Ale dobra, to wygląda tak. Jest bardzo podobna do tej sukienki z Vero Mody, której mam. Którą kupiłam parę miesięcy temu w jakimś haulu, Wam pokazałam. Więc kupiłam sobie taką sukienkę i tylko kupiłam przez internet i zamówiłam tak, żebym poszła, żeby ta dostawa poszła do sklepu, który jest Stradivariusa tutaj w centrum w Turynie. I jak tam poszłam, oczywiście tam zobaczyłam, sobie spojrzałam, co tam jest fajnego i oczywiście coś kupiłam. Kupiłam spódnicę jeansową, bardzo taką letnią. O, i ona ma tutaj baskinkę, nie prostą, bardzo fajną i ona jest miniową. I ona zamiast 23 euro kosztowała 13, więc było trochę zniżki. Ona się zakłada na wysokim stanie. Jest to bardzo fajna spódniczka. Jeszcze nie mam okazji ją zakładać, ale może dzisiaj wieczorem ją założę. A jeszcze kupiłam też w przecenach taką Takiego t-shirt z napisem. On jest szary. I tutaj jest napisane Heaven is a place on heart with you. Jest jakiś skyline i w ogóle niebo widać i tak dalej. O, ona ma te rękawy 3/4 i ona była przeceniona z 10 euro na 8, więc niedużo, ale nawet za 10 bym kupiła. I z nowej kolekcji, z basicowej, to kupiłam taką koszulkę. Bardzo fajną, ona mi się bardzo podoba. Ona ma tutaj kieszonko, jest trochę dłuższa z tyłu niż z przodu. Ona jest bardzo, naprawdę bardzo, bardzo wygodna, więc na pewno ją zabiorę ze sobą do Polski. Dobra, dalej. Dalej z H&M-u. Do H&M-u pojechałam, żeby kupić... A, przepraszam, uciekam Wam z kadra. Żeby kupić dwie rzeczy. Po pierwsze chciałam kupić swetra krótkiego, właśnie takiego z basicowej kolekcji, czarnego, bo potrzebowałam właśnie krótkiego swetra na guziczki. Niedrogiego, żeby wziąć ze sobą do Polski, bo mój sweter po prostu musiałam wyrzucić, bo wyglądał okropnie. A drugą rzecz, za którą poszłam, to jest ten pasek, który jest elastyczny. On jest bardzo, bardzo wygodny. Myślałam, że to będzie mi strasznie przeszkadzało, ale to w ogóle nic nie przeszkadza. Po prostu trzeba przymierzyć i zobaczyć, który jest dla nas najlepszy rozmiar i właśnie znalazłam. Ja chyba kupiłam M-kę. Tak mi się wydaje. Jest to bardzo wygodne, bardzo fajne i każdego stroju daje coś właśnie rockowego, fajnego. Ono kosztowało chyba jakieś 12 euro. Ale podobało mi się, więc kupiłam. A na przecenach kupiłam dwóch bluzek. Jedna jest taka, w takich kolorach nie bardzo moich, bo jest strasznie dużo liliowego koloru tutaj, którego ja nie znoszę, ale podobała mi się, ona ma tutaj baskinkę na dole. Ona jest w moim rozmiarze, tylko że ona jest taka ma taki prosty krój i więc jest trochę taka luźniejsza i to mi się właśnie w tym bardzo podoba. Tylko że nie na włoskie upały, więc jak zwykle będę musiała poczekać na następną wiosnę, żeby ją zakładać jeszcze raz. A jeszcze kupiłam taką bluzkę. O Jezu, tu brudno jest. Dobra. <laughs> Taką bluzkę, która ma z tyłu zameczek i taką fajną kokardkę. O, to bardzo fajnie wygląda.
I to jest tak robione, jakby tutaj była bardziej przezroczysta i tutaj na dole mniej było widać, ale fajna po prostu biała bluzka, która mi się bardzo podobała i one były po 5 euro, jak się nie mylę. Ostatnie dwie rzeczy, które Wam chciałam pokazać, to sukienka już na jesień, ponownie z Vero Mody, która jest sportowa, ale mi się bardzo podoba. Ona ma tutaj takie ćwieki. O tak. Tutaj ma ćwieki, ma rękawy 3/4. Tak naprawdę bardziej 7/8 na mnie niż 3/4. I w talii ma takiego paska, którego można zamknąć. Jest to bardzo prosta sukienka. Jeżeli nie będzie jej dobrze widać, to zrobię Wam zdjęcie. I więc kupiłam tą sukienkę, którą oczywiście jeszcze nie miałam okazji zakładać, bo ona jest jesienna. A do tego kupiłam jeszcze torbę, o której od bardzo dawna marzyłam, bo zawsze mi się marzyło mieć torby z firmy Desigual, więc kupiłam taką fajną, o taką. Ona mi się bardzo podoba. Jest w moich kolorach. O. Można ją nosić tak na ramię, albo po prostu tak, tylko że ona jest nawet na najkrótszym, jest ona <laughs> dla mnie za długa, ale tak naprawdę jest bardzo wygodnie ją nosić, tak? Więc zawsze ją tak noszę. Zmieści się tutaj strasznie dużo rzeczy. Ona się zamyka takim guzikiem tutaj i jeszcze do tego ma zamek. Ma swoje kieszenie. Tutaj jest strasznie dużo miejsca, więc jest bardzo, bardzo, bardzo pojemna. Jestem z niej bardzo zadowolona. A jeszcze kupiłam ją na przecenach zamiast jakieś tam 80 euro, bo zapłaciłam 50, więc cieszę się bardzo. No dobra, dotarliście i dotarłam <laughs> do końca tego haulu. Mam nadzieję, że nie ponudziłam Was. Powiedzcie, czy zakupy Wam się spodobały, co się Wam najbardziej spodobało, co jakieś outfity, czy byście chcieli zobaczyć i tak dalej, więc jakoś tak się zorganizuję.
Ja już żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Ach, zapomniałam. Oczywiście napiszcie, jeżeli byście chcieli się spotkać ze mną w Polsce. Będziecie mieli linka tutaj na dole albo na końcu filmika, teraz zobaczymy, do vloga, gdzie opowiadam o wszystkim. I w tym vlogu też zapytam Was o pomoc na moje polskie zakupy, więc zapraszam do oglądania vloga, żebyście mogli skomentować, jakoś bardziej mnie pomóc w tym. No i dobra, przestanę jeszcze raz. Pa, pa!